Sytuacja geopolityczna powoduje dynamiczny wzrost zapotrzebowania na produkty rynku zbrojeniowego. Ja chciałbym wykorzystać potencjał świętokrzyskich zakładów produkcyjnych. Wiem, skąd pozyskać pieniądze, by zapewnić dynamiczny rozwój sektora zbrojeniowego w naszym regionie. Strategiczna lokalizacja regionu świętokrzyskiego jest naturalnym środowiskiem dla takich działań, które pociągną za sobą rozwój infrastruktury drogowej i kolejowej, tak niezbędnej dla województwa świętokrzyskiego. Zależy mi na stworzeniu w Kielcach silnego ośrodka badawczo-rozwojowego opartego o zasoby Politechniki Świętokrzyskiej, który będzie solidnym fundamentem dla niezbędnych w tej branży innowacji technologicznych, a jednocześnie wykształci świetnych inżynierów i techników. Targi Kielce będą oknem wystawowym naszych nowoczesnych produktów. Taka strategia przełoży się na sektor prywatny w zakresie podwykonawstwa i kooperacji, gdzie lokalni przedsiębiorcy odpowiedzą na potrzeby przedsiębiorstw zbrojeniowych. Tak zorganizowana wyżyna zbrojeniowa, zlokalizowana w otoczeniu Gór Świętokrzyskich, będzie kołem zamachowym naszej gospodarki na dekady.